Jak zagadać do osoby poznanej na Facebooku w grupie społecznościowej, w której poszukujesz swoich potencjalnych klientów? Cześć, nazywam się Klaudia Stawiarska, jestem trenerem biznesu online i network marketingu i serii Questions i Answers odpowiadam dzisiaj na pytanie, które zostało mi ostatnio zadane u mnie na priv przez Anię. Właśnie w jaki sposób zagadać do osób, które poznajemy na Messenger właśnie z grupy na Facebooku. Więc załóżmy, że taki scenariusz, że poszukujesz swoich klientów w grupie osób, które interesują się zdrowym stylem życia, czy też na przykład suplementacją lub zdrowym odżywianiem i założyłeś sobie, że to będzie potencjalna grupa Twoich klientów, tak, dla Twoich produktów, którymi być może są to suplementy, tak? Załóżmy taki scenariusz, możesz tutaj każdy inny scenariusz podłożyć pod tą historię, natomiast schemat zawsze będzie taki sam. Więc jak zacząć taką rozmowę? Bardzo prosty sposób. Możesz zagadać do tej osoby używając takiego argumentu. Hej, z racji tego, że jesteś w grupie zdrowych nawyków, w której również ja jestem, zakładam, że to, co za chwilę do Ciebie napiszę, może Cię bardzo zainteresować. Chcę Ci pokazać firmę, która bardzo wesprze Twoje zdrowie i przy okazji możesz zaoszczędzić dużo pieniędzy na produktach, jeśli lubisz zdrowy styl życia. Na ile byłabyś otwarta, żeby w ogóle ze mną porozmawiać na ten temat? Więc tutaj polecam Ci używać takich sformułowań jak zakładam, że lub z racji tego, że i podać argument, tak? Z racji tego, że jesteś w takiej grupie i masz takie zainteresowanie, zakładam, że będziesz zainteresowana tym, co chcę Ci pokazać. Piszę do Ciebie z racji tego, że chcę Ci pokazać firmę, która mnie zachwyciła, dzięki której ja poprawiłam swoje zdrowie, swoje włosy, swoją skórę, cokolwiek, tak? I myślę, że produkty, które ta firma oferuje, mogłyby Ci się bardzo spodobać. Wiem, że istnieje na rynku mnóstwo innych firm i wiem, że jest bardzo duża oferta. Sama również poszukiwałam dużo ofert, które by mi pasowały. Natomiast pozwól, że powiem Ci, czym ta firma wyróżnia się na tle innych. I tyle. I tak naprawdę w ten sposób przedstawiasz swoje dlaczego, argumenty, dlaczego Ty uważasz, że ta firma jest genialna No i oczywiście mówisz tym samym korzyści, jakie ona może zyskać po prostu, kiedy zainteresuje się na dołączenie na przykład do Twojego klubu zakupowego, tak? Więc to w takim bardzo dużym skrócie, jak zagadać do osoby, którą poznajemy na Facebooku w grupie. Oczywiście warto tu być otwartym, warto zadawać pytania, na przykład gdzie aktualnie robisz zakupy, czy zwracasz w ogóle uwagę na jakość, czy też na składy, czy cena jest dla Ciebie ważna, tak? Na co zwracasz uwagę w ogóle przy wyborze swojego sklepu. Więc tutaj warto również zrobić takie małe rozeznanie, czym ta osoba się tak naprawdę kieruje przy podejmowaniu decyzji, kiedy robi zakupy, na przykład online, a później po prostu przedstawić to w postaci argumentów Twojej firmy, tak, że Twój sklep czy też Twoja firma daje takie właśnie możliwości. Jeżeli daje, oczywiście, tutaj mówimy uczciwie, szczerze, to, co nasza firma jest w stanie zaoferować naszym klientom. Więc to by było na tyle, bardzo krótka wskazówka. Mam nadzieję, że odpowiedziałam na to pytanie. Daj like, jeśli Ci się podobało. Skomentuj, w jaki sposób Ty zagadujesz do osób poznanych na Facebooku. No i oczywiście udostępnij dalej, jeśli uważasz, że ktoś też może skorzystać z tych wskazówek. Pozdrawiam Cię serdecznie i do usłyszenia w kolejnych filmikach.